Ochotnicze straże pożarne to niezwykle ważny element lokalnego systemu bezpieczeństwa. To właśnie druhowie ochotnicy często jako pierwsi pojawiają się na miejscu zdarzenia. Mimo że nie są zawodowcami, muszą być zawsze w gotowości i wykazywać się ogromną sprawnością fizyczną. Doskonałą okazję do sprawdzenia swoich umiejętności mieli na stadionie gminnym w Jedwabnie, który jeszcze niedawno wystąpił w nominowanym do Oscara filmie I O. A teraz był gospodarzem jednej z najważniejszych imprez w całym powiecie – zawodów sportowo-pożarniczych powiatu szczycieńskiego.
No, Ochotnicze Straże Pożarne to nieoderwalny element naszego krajobrazu, nie tylko tutaj ziemi szczecińskiej, ale także całe, całego kraju. Bez ochotników strażaków tak naprawdę nic się nie dzieje, więc na nich możemy zawsze liczyć i oni są wszędzie tam, gdzie potrzeba.
Wśród naszych drużyn jest między innymi O S P Jedwabno, które wygrywało już wielokrotnie zawody powiatowe, ale również zawody wojewódzkie i startowało w zawodach krajowych, więc na wynik sportowy jak najbardziej tutaj liczymy. Cieszymy się, że dzisiaj jesteśmy gospodarzami tych zawodów powiatowych, że możemy gościć ochotnicze straże pożarne z terenu całego powiatu.
Do rywalizacji w dwuboju pożarniczym w Jedwabnie stanęły dwie drużyny żeńskie i dziesięć męskich, które walczyły w sztafecie pożarniczej siedem razy pięćdziesiąt metrów z przeszkodami i ćwiczeniu bojowym. W zawodach wzięły udział jednostki z gmin Jedwabno, Dźwierzuty, Szczytno, Pasym, Wielbark, Rozogi i Świętajno.
Wysoka sprawność fizyczna wpływa na e, skuteczność działań ratowniczo-gaśniczych. Jest to potwierdzenie sprawności i taki element szkoleniowy przygotowania do e, zawodu strażaka ochotnika.
Zawody sportowo-pożarnicze to okazja nie tylko do zdrowej rywalizacji druhów. Takie wydarzenia pokazują również, jak ważne jest odpowiednie wsparcie ochotniczych straży pożarnych.
Ja jestem dumna, że w powiecie szczycieńskim kontynuujemy tradycje wielopokoleniowe, bo to są straże, które już obchodzą stulecie istnienia i kontynuowana jest, przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. Ćwiczą, rozwijają się.
Nie mamy wątpliwości, że Ochotnicza Straż Pożarna to jest absolutnie fundament z lokalnego systemu bezpieczeństwa.
O S P Nowe Kiejkuty sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt cztery, O S P Jedwabno sześćdziesiąt.
Wspieramy na co dzień i strażaków, i druhów ochotników. Widać to i w dotacjach dla ochotniczych straży pożarnych, i w nowych wozach, które kupujemy.
W zawodach sportowo-pożarniczych powiatu szczycieńskiego wzięły udział dwie drużyny z gminy Jedwabno, O S P Nowy Dwór i O S P Jedwabno. Jednostka z Nowego Dworu zajęła drugie miejsce, a O S P Jedwabno szóste miejsce. W zawodach zwyciężyły drużyny kobiet i mężczyzn z O S P Rumy z gminy Dźwierzuty, które awansowały do rundy wojewódzkiej.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.